Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy trzeciego maja, sobotę. Witamy wraz z Grubym. No i co, zapraszamy na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy w planach kontynuację prac, mianowicie zacząłem robić drugą klatkę w tej mojej klatce stelażowej z tego, z metalu. No i tutaj już pierwsze drzwiczki praktycznie są gotowe. Tu będzie zamykanie. Tutaj dorobię zawiasy. Będzie się ona różnić od tej klatki. No ta klatka to jest klasyczna z szerokimi drzwiczkami. O, Jola, siema Jola, jak tam? Pojadłaś? Czysto tu w miarę masz? No gdzie ty się, Jola, załatwiasz? Jola się tu załatwia zaraz przy drzwiczkach. Ale tam też widzę kupsztale, także ładuję po wszystkim. Co, tak ci smakuje drzewo? Co? Dzisiaj muszę ci jakąś brzozę zerwać, bo może byś sobie troszeczkę ząbki zeszlifowała. <laughs> Dobra, zamykamy towarzystwo. No i tutaj będzie troszeczkę inaczej, ale to z tego względu, że po prostu blokuje mnie ten daszek. I gdybym zrobił tutaj od początku takie mega szerokie drzwi, no to by mnie tutaj blokowało. A tak to po prostu będzie klatka taka dzielona. Tutaj będą drzwiczki z siatką, a tutaj takie właśnie jak są obecnie. I do tej klatki właśnie tej, tej przeniesiemy sobie naszego Donka, a w miejsce Donka przeniesiemy sobie dzieciaczki po Joli, ponieważ no w końcu muszę zrobić tam miejsce naszej Balbince, bo Balbinka już się powoli zapowiada na wykot, a jeszcze klatki nie ma przygotowanej, no niedobrze. U Loli wszystko po staremu, nie Lola? Lola ma tu fajny chłodek, tutaj w takim miejscu zacienionym jest, także wszystko spoko. Leży, odpoczywa, w dalszym ciągu styropian zrywa. Jeszcze raz kontrola, no troszeczkę naderwała, bo miała sprzątane. A widzę, że w tamtym miejscu zaczyna coś grzebać, ale chyba wiem, co jest powodem tej jej grzebaczki. Rozebrałem styropian od góry i popatrzcie, nie wiem, czy to widać na kamerze. W samym rogu zalęgły się mrówki. No i teraz pytanie, jak się tego pozbyć i co one tu w ogóle robią. No, musiały przyjść z ziemi, no bo skąd? Wcześniej widziałem, że się gdzieś tu po klatce yy, plątają mrówki, więc posypałem pod klatkami preparatem, ale jak widać nic to nie pomogło. Mrówki się wyniosły na dach, no i co teraz z tym zrobić? Cholerstwem jednym. No, wyciągniemy sobie w takim razie Lolę tutaj do borderu. Od razu mówię, że nie będzie to bardzo proste, ale no muszę to zrobić, bo chciałem tamten róg spsikać. Pochowały się te mrówki teraz, ale dalej widzę łażą. A nie chcę, żeby naszej pięknej dziewczynki zgryzły. Ale z Lolą to będzie masakra. To będzie istna walka, żeby ją wyciągnąć. Ja też nie chcę jej stresować, żeby po prostu sobie nie zaszkodziła, nie Lolita? No, strasznie się dziewczyna denerwuje. Ale cóż jej zrobić, no na chwilę musi tu zostać. Pojedz se trawy. Ja cię tu przykryję siatką, bo ty mi już raz uciekłaś. Taka zwinna dziewczyna. No, przeczytałem w internetach, że najlepiej na mrówki to jest, słuchajcie, ocet, bo mrówki nie lubią kwaśnego. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale spryskamy o Tu wszędzie te rogi. O, gdzie tu jeszcze spryskamy? Wyprowadzają się te mrówki, skurczybyki. Tu spsikamy wszędzie. Przydałoby się na dach wejść, zobaczyć, jak to jest od góry. Ale może teraz wystarczy. No tam gdzieś uciekają do rogu. Masz tam. Musiałem wyciągnąć królika, bo akurat zapach octu jest taki dosyć mocno agresywny. Korzystając z tej chwili, może mi nie ucieknie. O matko, jaki mam ekran zrysowany <laughs> w telefonie. Korzystając z tej chwili wezmę jej wysprzątam, bo no jest już gnojownik i z tą Lolą jest o tyle właśnie problem, że ciężko ją wyciągnąć z tego właśnie z tej klatki, bo tak tu ze mną walczy po prostu. No bardzo agresywna jest, nie powiem. Chyba <laughs> jedna naprawdę z niewielu samic, która tak się zachowuje w mojej historii hodowli oczywiście. No i powiem wam tak, sprzątam tutaj naszej Lolicie. Mrówki się chyba już powynosiły. Przynajmniej nic nie widzę. Jest tam dosyć jeszcze mokry ten róg, ale o, coś tam idzie jeszcze, jakaś odważna mrówka. Zaraz będziemy obserwować. Oczywiście niech się ta klatka troszeczkę przewietrzy. No w tamtym miejscu typowo sika nasza Lolita, mokre. Pozostała część sucha. Tu jeszcze nie było, słuchajcie, sandezjo, sandezją sypane, a jest bialutko, czyli po prostu dziewczyna załatwia się tam sika, aczkolwiek kupy są praktycznie w całym oczku. Także kupy robi wszędzie, a sika w tamtym rogu. Także też spoko, no Fiona się akurat załatwiała, wszystko robiło w tamtym rogu. Dlatego też było fajne to, że po prostu co jakiś czas chodziłem tylko z łopatką w tym rogu, podgarniałem, a dziewczyna miała w miarę czysto przez cały czas i takie generalne sprzątanie było od czasu do czasu. No a tutaj, no i tak musiało być generalne sprzątanie, no bo przecież dziewczyna zaraz będzie miała wykot. Nie tak zaraz, bo w sumie pierwsze dopuszczenie było dziewiątego, potem dopiero piętnastego, nie, czternastego albo piętnastego, już nie pamiętam. Mam zapisane w kalendarzu. Aczkolwiek no jeszcze jedno sprzątanie pewnie będzie. Cóż, niech się wietrzy, może się wyprowadzą te mrówki, zobaczymy. Skane jest, niech na razie się wietrzy, niech to, że tak powiem, wyschnie wszystko, bo tak wspomniałem, ocet ma taki dosyć drażniący zapach. No i co? Niech się wietrzy, ja idę robić klatki, później sobie tutaj jeszcze sypiemy sandezją, no i wpuścimy naszą Lolitkę. No, robota idzie do przodu, a Loli musiałem parasoleczkę założyć, bo
No bardzo dobra robota.
już idzie słońce ku górze, więc musimy tutaj parasolką się posłużyć, nie Lolita? Akurat mam fajne miejsce to, gdzie mam klatki, bo jest zasłonięte przez te drzewa tam. O, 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 te wielkie takie. Przez to króliczki mają dosyć chłodno. Tutaj jak podejdę typowo do klatek, włożę rękę na akurat w tej już, można powiedzieć, temperatura się normuje przez to, że wyotwierałem. Ale generalnie jest bardzo fajnie, chłodniutko. Tutaj e, wcześniej był styropian, no teraz sandezją posypałem, bo jak jest octem popryskane, to fajnie się ta sandezja przykleiła do tych ścian. Może to też pomoże się wyprowadzić mrówkom. A styropian zawsze trzymam, niezależnie od tego, czy jest lato, czy zima, z tego względu, że przecież styropian nie tylko izoluje od zimna, ale też od ciepła. No ja uważam na przykład, że jeżeli są klatki typowo na takim nasłonecznionym miejscu, to jak najbardziej pod Daszek, dać styropian i fajnie to wyizoluje. Nie jest na pewno króliczkom tak gorąco w środku. No i voilà, robota skończona, można dopchać tą klatkę.
Kurwa, coś ty zrobił.
Ona jest na takich prowadnicach, o! Można dopchać klateczkę elegancko. Tak się prezentują jedne, drugie drzwiczki. Jak widać, drzwiczki z odzysku. Łaty ze starego dachu, co tu były wcześniej. Pierwsze drzwiczki, proszę bardzo. Tutaj jeszcze będzie paśnik na zboże, tylko przewiercę otwory, żeby śrubki założyć. Bo nie będę przywiercał. E, tu mamy pojnik. Drugie drzwiczki, proszę bardzo, w środku trochę ciemnawo, paśnik na siano. Nie ukrywam, że troszeczkę mogłoby być jaśniej w tej klatce, ale tam widać te otwory, prześwity, także stamtąd też będzie troszeczkę światła napływało. No i proszę bardzo, zamkniemy prezentacja. O, voilà.
Kurwa jest wpyte.
Life is great.
No jeszcze trzeba pomalować, nie? Tam już jest pomalowane od środka. Nie wiem, czy widać na nagraniu. A tak to muszę to wysunąć. Oczywiście królika wyciągnąć, żeby nie śmierdziało. Dzisiaj nie ma czasu, bo popatrzcie. Czarne chmury idą. Burze miały być od trzynastej albo czternastej. Także zbliżają się wielkimi krokami. Także Jolaśka zaraz będziesz miała sąsiada. Sąsiada pana Donalda. Także idę po Donalda i lecimy dalej. Mam nadzieję, że chociaż godzinę czasu jeszcze mam. Jo, tą Lolę trzeba zabrać. I ten, i, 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 i robić dalej co się da. No. Może mi się dzisiaj uda tą Balbinkę przenieść. Dobra. Chodź tu, Donek. Ale masz tu syf. Syf, nie sprzątałem mu. Jak jest, panie Donaldzie? Idziemy. Idziemy do nowej klatki. Dzisiaj nie pochulasz na polu, bo idzie burza. No. Mam nadzieję, że no deszcz też potrzebny, wiadomo, ale żeby bez jakichś gwałtownych opadów było i bez jakichś kataklizmów. No dobra. No i voilà, jest nasz Donek. No, dla Donka to może nie jest jakaś, że tak powiem, klasa premium, jeśli chodzi o klatkę. Docelowo i tak tutaj nie będzie. Samce chciałbym, żeby miały zupełnie osobne dwa oczka w zupełnie innej klatce, takie po prostu dwa oddzielne, z dala od samic, tak żeby się hoptasie nasze nie denerwowały, że dziewczyny obok gonią, a one nie mogą skoczyć. No i widzicie, tak się prezentuje nasz Donek. No musi się chwilę biedny zapoznać. Nowe otoczenie, nowe zapachy, nie? No mam nadzieję, że będzie dobrze. Ja jeszcze szybko muszę, a dach muszę łatać, ale dzisiaj jest normalnie gonitwa. Nie tyle co, znaczy no z czasem, ale nie tyle co właśnie, że muszę iść coś innego robić, tylko po prostu z pogodą. Muszę gonić pogodę, żeby się tutaj nic złego nie wydarzyło. No i tak, panie Donku, no siedź sobie tu grzecznie, piękny jesteś. No i do zobaczenia, Donek, za niedługo zobaczymy, jak się tutaj zapoznałeś. No i jeszcze paśnik na zboże ci muszę zamontować. <laughs> Na razie przerwa w pracy. No i po wszystkiemu postraszyło, postraszyło. Przeszło obok, pobłyskało się, pogrzmiało. Ale tutaj dosłownie spadły pięć kropli. Nawet nic nie widać na ziemi tego, żeby coś polało. Także bardzo ubogo. No to też niedobrze, że nie pada, bo niestety, ale to też jest też potrzebny. Ostatnio to już chyba, no to jest dobry ponad tydzień, jak już nic nie leje. No ale dobra, jestem przy Donaldzie. Tutaj folię włożyłem dodatkowo, bo zaraz wam pokażę, gdzie mam dziurę w dachu, bo oczywiście jak moja fachowa ręka wbijała gwoździe, to zrobiłem dziurę w ondulinie. Siema Donek. I jak tam, ty pieszczochu mój mały? Trwa klimatyzacja, co? No dobrze, dobrze. Zapoznaj się tu dobrze z klateczką. No Donek, jak widać, sobie leży. Auta jeżdżą, głośno jest. Muszę od drugiej strony tam włożyć, od tamtej, od tamtej strony muszę włożyć jakieś maty wygłuszające. Króliczki na pewno z tego skorzystają, no zobaczymy, jak to będzie, ale no przydałoby się troszeczkę wygłuszyć te klatki, żeby miały większy komfort. No i młodzież od Joli już na wybiegu, troszeczkę sobie pohasają. No już nie zdarza mi się tak, żeby młodzież od niej właśnie te maluszki mi uciekały, także jestem w miarę bezpieczny. Tylko, znaczy w miarę bezpieczny, jestem w miarę spokojny, że są bezpieczne i nie uciekną. No jedyne co, no to jeszcze przykryję je siatką od góry, tak żeby czasami mnie tutaj nie zaskoczyły i górą nie czmychnęły, nie? No ale już generalnie przez tą kratkę nie przejdą, także mogą sobie hasać, pobiegać. To jest po prostu ich raj i szczęście, no. Obecnie jeszcze mogą, że tak powiem, razem hasać, bo potem już z doświadczenia wiem, że na przykład jak sobie porozdzielałem samice, samice, nie samce, tylko samice jak sobie porozdzielałem, no i potem już były te samice dorosłe, wpuszczałem je tutaj, to rodzeństwo na wybieg, no to niestety i tak, pomimo że to były samiczki młode, bo tam bodajże sześcio- czy siedmiomiesięczne, to już po prostu dobierały się do siebie, no i zaczęły się gryźć, nie? No bo już jedna po drugiej chciała skakać. No i niestety, także muszą korzystać póki się da, czyli no, póki po prostu są na tyle młode, że jeszcze nic sobie tak bardzo nie robią, no to mogą razem hasać, ale już niedługo no skończy się to i będą wypuszczane pojedynczo. A ty co? Co, ganciaro? Będziesz pilnować króliczków? Tak? No, pastucha ma założonego, żeby nie uciekła. No, gandziara jedna. No by się ściągnęło, bramę otworzyło, to nie ma gandziary. Kła po uszek, taki za te łóżko. Łuki tuki fajne. No.
Pies myśliwski. No, mówiłem, że są młode i jeszcze nie chybają po sobie. No to proszę bardzo. O. Widzicie, co robi. Skurczybyk niedobry. No on dzisiaj na pewno trafi do osobnej klatki. No widzicie, co robi? No przemodel. Jak to się mówi, czysta natura. To żebym sobie zapamiętał, który to jest. A one są tak podobne, że nie zapamiętam, nie? Tak naprawdę już teraz powinienem go gdzieś odłożyć i skurczysyn będzie dokuczał. No, a tak prezentuje się dach od góry i o, pierwsza dziura. Tutaj niedobity ten, no i będę to wszystko z silikonem, nie silikonem, tylko to są dachy. Co to jest? Jak to się nazywa? Coś tam, a, uszczelniacz deka-, dekarski, no tak. Także tym uszczelniaczem wszędzie podjadę, tak żeby królikom nie kapało. No, a tam piękna biało-czerwona flaga. No i teraz tak naprawdę pierwszy sprawdzian będzie wtedy, jak e, przyjdzie porządny deszcz, zacznie padać, no i trzeba tu będzie przyjść, bo już mam doświadczenie z innej klatki. Mianowicie tam, gdzie była Fionka wcześniej, a teraz jest Lolita. Lolita! O, tutaj jak widać były poprawki, a tak jest obecnie folia. Ta ondulina jest do wymiany. O, dobra, Lolita, tu ci nie będę otwierał, tu cię trochę podenerwuję. Zobaczymy od razu, czy są mrówki. I słuchajcie, ja tu nic nie widzę, także fajnie. No i tutaj tak było, bo tutaj jest błąd konstrukcyjny przy tej klatce taki, że stelaż tej klatki, no jest drewniany, wiadomo, ale popatrzcie, na jakich cienkich jest łatach. To jest łata bodajże trzy na pięć. No i tak cała klatka jest zbudowana, przez to po prostu jak się z nią cokolwiek robiło, wysuwało, cała klatka się rusza. Zresztą teraz też tak jest, że rusza się ta klatka dosyć mocno. No i tutaj po prostu, jeżeli będziecie wy kiedykolwiek robić klatki, to pamiętajcie, nogi muszą być porządne, bo coś takiego to jest masakra. No i za każdym razem, jak się przenosi tą klatkę, wystarczy, że delikatnie się będzie ruszać ta konstrukcja, no to te wszystkie gwoździe, co są powbijane tutaj do tej onduliny, one zaczną po prostu w niej rzeźbić, bo ta ondulina jest bardzo delikatna. No i przez to będzie potem kicha. Kicha będzie totalna i będzie wam ciekło, tak jak mi tutaj. Bo tak naprawdę zobaczcie, tutaj <clears throat> pod tym dachem jest jeszcze folia, która i tak jak dziurawicie gwoździem, to i tak jest dziurawa, no ale coś tam zawsze ochroni. No i na to jest jeszcze folia. No ale to tak nie powinno być. Brzydko to wygląda. Ostatnio tą ondulinę, którą tam przed chwilą widzieliście, jeden taki arkusz, on jest bodajże metr na siedemdziesiąt sześć centymetrów, coś takiego. Kosztuje szesnaście złotych na Allegro. Jest to wiadomo materiał niezbyt jakiś wytrzymały, ale no wiecie, ta klatka ma, jak będzie tak z osiem lat, ta konstrukcja metalowa to będzie sukces. Na ondulina też tyle powinna wytrzymać, więc no myślę, że wystarczy. Trzeba też jakoś tam rozsądnie w miarę funkcjonować i żyć, bo koszty blachy są dużo, dużo droższe, tak mi się przynajmniej wydaje.
Bo akurat, no szczerze powiedziawszy, nawet się za blachą nie rozglądałem. Znaczy miałem taki pomysł, żeby pokryć blachą, niestety no, znaczy no niestety, no skończyło się na tym, że zdecydowałem się na to, co już mam, czyli ondulinę, a i tak źle zamontowałem, ale to już w osobnym filmiku powiem. Szkoda słów na takiego fachowca jak ja. No a tu w tych klatkach zielonych już pusto, no bo Bry-, Boże, Brysiu, Donald już poszedł gdzie indziej. Tutaj muszę wysprzątać. No i plan jest taki, że ta młodzież, która jest, o, tam bawią się. Plan jest taki, że y, ile ich tam jest? Pięć? No to cztery trafią tu, a jeden samczyk, tu mam na dole jedno oczko puste, tylko że jeszcze nie wysprzątane, zaraz się biorę. No i tutaj tego jednego samczyka, tego hardego, wiecie, weźmiemy, żeby po prostu nie męczył reszty. No i ta czwórka pójdzie do tej klatki. Jutro będę sprzątał następne klatki, bo dzisiaj, jak dobrze pójdzie, wybędą mi trzy króliki, ale jeszcze do jednego pana mam dzwonić, który miał mieć królika obiecanego, więc muszę do niego jeszcze zadzwonić, czy dzisiaj, czy ewentualnie jutro sobie go odbierze. No i tyle. Nic tylko robić. No i w końcu lunęło, słuchajcie. Zaczęło grzmieć, iskry. Chowamy się tu z Tolką fasolką w garażu. Tak, to luź, chowamy się, nie, bo kurczę mol, no teraz, teraz dopadło. Ale żem się zdyszał. Wszystko normalnie na wbiegu. Najlepsze jest to, że nie wiem, gdzie zostawiłem głośnik mój J B L. Kurde mol, mam nadzieję, że nie zmoknie. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować Ani Aneszko za kolejną wpłatę. Ania pod ostatnim filmem wpłaciła dyszkę. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. A jeśli macie ochotę, bo wiem i sam obserwuję Anię na TikToku, jeśli macie ochotę, to serdecznie też do niej zapraszam. No i jeszcze raz Ci, Ania, bardzo dziękuję. No leje niemiłosiernie. Kurczę, aż się ciemno zrobiło, no. Tu Karolinka biedna. A co ty się tak, no przeskoczyła, a co ty się tak denerwujesz, co? No, jest miejscówka dla Balbinki, reszta została przeniesiona. No i chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda. Ale ciupie, ale ciupie, no. No, a tu jest nasza gromadka. <laughs> Nie są wszystkie, są cztery. No, jak widać, klatka nie jest zbyt duża, ale na takie małe szkraby wystarczająca. Jedynie co, no to faktycznie to, że są tutaj wśród tej czwórki prawdopodobnie samczyki, bo tak na szybko przeglądałem. Jednego wyciągnąłem, nie wiem, czy to jest konkretnie ten, co tam skakał po tych, po tej reszcie, ale po prostu jednego oddzieliłem, bo oczywiście jak się zacząłem przyglądać, to już żaden nie figlował. No, ten jeden znajduje się tutaj pode mną. Myślę, że to jak balbinkę przeniosę, to zwolni się ta klatka po balbince. No i jeszcze myślę, że dzisiaj uda mi się dowieźć dwa króliczki, także no trzy klatki będę miał wolne, także na razie to będzie to wystarczające, aczkolwiek no jeszcze są pozostałe króliczki do rozdzielenia i od przecież tej Karolinki niebieskiej, no i oczywiście od tej naszej niebieskiej Buńki, także no Klatek trzeba, klatek. No, a ty, Balbinka, żegnaj się z tą klatką. No widzicie, Balbinka już tam coś zaczęła w tym kącie robić. No ale ja cię, dziewczynko, muszę przenieść. Tam będziesz miała więcej miejsca. Kawalera ci, kawalera już nie będziesz miała, no. Będziesz miała Karolinkę tam w sąsiedztwie. Mam nadzieję, że się dogadacie. Także zabieramy cię do nowej klateczki. No, hehe. No i jest nasza Balbinka. Światełko zapalę. O, proszę bardzo. Jak tam? Balbinka, halo, halo. Hehe. No jest Balbinka, ona się tu musi z resztą towarzystwa zapoznać. Tak, bo tutaj też młodzież bardzo ciekawa. No i nasza Balbinka oczywiście pierwsze co do paśnika. Później wszystko uzupełnimy, bo na razie to leje. Leje tak, że zmoknę. Na razie sianko mają uzupełnione. Wystarczy, zaraz tutaj Balbince dołożę tą paszę dla samic karmiących. Tutaj też tym małym szkrabom też muszę coś no, dorzucić. No i tutaj te małe szkraby są tydzień starsze, młodsze niż te, które teraz przenosiłem. Więc za te też trzeba się zabierać. No tylko właśnie, trzeba miejsce w klatkach robić, trzeba króliczki sprzedawać. No i to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek, już pomajówkowy, bo dzisiaj ostatni dzień, znaczy no w sumie przedostatni dzień weekendu majowego, jutro niedziela. Także myślę, że może jutro nawet uda się zobaczyć tych chłopczyków i dziewczynki, zobaczyć, ile tam dokładnie jest od tej Joli. Także tyle. Zapraszam na następne odcinki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.